Olsztyńskie kamienice odzyskują dawny blask. W tym roku miasto na prace konserwatorsko-budowlane przy zabytkach przekazało ponad 500 000 złotych. O dofinansowanie ubiegały się 40 podmioty, w głównej mierze wspólnoty mieszkaniowe. Komisja pozytywnie rozpatrzyła 21 wniosków. Pieniądze przeznaczono na szereg prac remontowych, w tym renowację elewacji, odnowę dachów, instalacji oraz murów piwnicznych.
Przeznaczyliśmy około 600 tysięcy złotych na realizację projektów przygotowanych przez wspólnoty przede wszystkim, które oczywiście w ramach projektu rewitalizacji i uchwały, którą przygotowała Rada Miasta, mogły te wspólnoty starać się o środki, uzyskać wsparcie.
O tym, że olsztyńskie kamienice pięknieją, można przekonać się spacerując po Starym Mieście, Zatorzu czy Śródmieściu. W ostatnich latach odnowiono m.in. zabytki przy ulicach Warmińskiej 1, 2 oraz 8, Mazurskiej 2 i 7a, a także Mickiewicza 31 oraz 33. Warto przypomnieć, że od 2018 roku o dofinansowanie może ubiegać się szersze grono mieszkańców zabytkowych budynków.
Samorząd Olsztyna zmienił swoją uchwałę o zasadach udzielania dotacji. W związku z tym właśnie te obiekty, które nie są wpisane do rejestru zabytków, a ujęte w gminnej ewidencji zabytków, mogą również ubiegać się o dotacje z budżetu miasta.
Każdy, kto uważnie chodzi uliczkami Starego Miasta, spostrzeże na niektórych kamienicach dekoracje wykonane techniką sgraffito. Była ona bardzo popularna w epoce renesansu, natomiast olsztyńska starówka została nią przyozdobiona w latach 1964-66. Na zastosowanie tego rodzaju sztuki wpadli rodzimi twórcy. Stało się to w czasach, kiedy wiele budynków Olsztyna dopiero zaczęło odzyskiwać dawny, przedwojenny blask.
Wykonali ją artyści znani z nazwiska, którzy jeszcze do niedawna chodzili po tym Starym Mieście, nawet mieszkali tutaj, bo zarówno Maria Szymańska, która tu mieszkała, Andrzej Samulowski, który mieszkał nad kawiarnią Staromiejską, oni byli mieszkańcami, oni dekorowali swoje własne otoczenie.
Sgrafita, podobnie jak kamienice, zostały otoczone konserwatorską opieką. Dofinansowanie z budżetu miasta przekazano m.in. na odnowę dekoracji ściennych znajdujących się na kamienicy przy ulicy Stare Miasto 29 na 32.
To jest bardzo ulotne, kiedy coś się staje wartościowe, kiedy coś się staje zabytkiem. Wczoraj artyści żyli, wczoraj chodzili, dzisiaj ich nie ma. Wczoraj tworzyliśmy takie dekoracje, teraz mamy inne technologie, teraz wszystko się wykonuje, wykończa innymi metodami, czy lepszymi niezupełnie, więc no to ma wartość.
Istnieje kilka źródeł, z których możliwe jest uzyskanie dofinansowania na renowację zabytków. Na ten cel środki zabezpiecza m.in. Wojewódzki Urząd Ochrony Zabytków oraz Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. O dotacje można ubiegać się także z funduszy Regionalnego Programu Operacyjnego.